Jest wtorek, drugi dzień grudnia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Anna Arciszewska, witam Państwa. A dzisiaj między innymi ostrzeżenie przed oszustami, tylko w Connecticut wyłudzili dwieście tysięcy dolarów. Powiemy także o najpopularniejszej choince w Nowym Jorku, niezwykle hojnym nowym milionerze, który przekazał czternaście milionów dolarów na kościół, a na koniec zaproszenie na warsztaty fotograficzne. Zapraszam. A zaczynamy od informacji imigracyjnych. Decyzję prezydenta Baracka Obamy, aby ochronić pięć milionów nielegalnych imigrantów przed deportacją w najbliższym czasie czeka wielka próba. Urzędnicy imigracyjni zaczną otrzymywać setki tysięcy skomplikowanych podań. Pytanie, czy sobie poradzą. Przypomnijmy, imigranci, którzy będą chcieli skorzystać z ogłoszonej niedawno przez prezydenta Obamy tymczasowej ochrony przed deportacją, będą musieli udowodnić, że mieszkają w Stanach Zjednoczonych przez co najmniej pięć lat i spełniają inne kryteria. Biorąc pod uwagę, że w wielu przypadkach osoby te wszystkie lata spędzone w U S A żyły w ukryciu ze strachu przed deportacją i często unikały wpisywania swoich danych na oficjalnych dokumentach, będzie to trudne zadanie. Ponadto imigranci gromadzić i składać będą dokumenty w momencie, gdy wielu republikańskich polityków walczyć będzie o zatrzymanie wejścia w życie dekretu Obamy i straszyć będą nielegalnych mieszkańców Ameryki, że wszelkie informacje, które ujawniają w podaniu, mogą zostać wykorzystane przeciwko nim, czyli stać się podstawą do deportacji. A więcej na ten temat przeczytacie Państwo w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. A teraz ostrzeżenie i apel, nie dajmy się nabrać. Policja informuje o kolejnych ofiarach metody na wnuczka z Connecticut. Seniorzy stracili dwieście tysięcy dolarów. Pani wnuk spowodował wypadek. Nie zgłoszę tego na policję, jeśli dostanę od pani pieniądze. Między innymi w taki sposób oszuści telefoniczni wyłodzili od trzech starszych osób z miasteczka Reading w Connecticut prawie dwieście tysięcy dolarów. Policja poszukuje sprawców i po raz kolejny apeluje, bądźmy ostrożni, nie dajmy się oszukać. Jak informują funkcjonariusze policji, do pierwszej poszkodowanej osoby zadzwonił mężczyzna, który powiedział, że był świadkiem wypadku samochodowego, którego sprawcą był wnuk tej osoby. Oszust za milczenie chciał osiemnaście tysięcy dolarów. W drugim przypadku ktoś podał się za pracownika więzienia w Meksyku. Za uwolnienie wnuka chciał sto dziesięć tysięcy dolarów. Podobny telefon odebrał kolejny senior. Niestety wszyscy dali się nabrać i na podane konta wypłacili żądane pieniądze. Wracamy do Nowego Jorku, a konkretnie na stację metra. Niemiłą niespodziankę miało w poniedziałek rano prawie dziesięć tysięcy Nowojorczyków, którzy odkryli, że nie działają ich nowe trzydziestodniowe karty na metro przysłane im przez Metropolitan Transportation Authority. Jak się okazało, sprawcą był błąd techniczny, który pojawił się w tysiącach kart kupowanych w ramach programu Mail and Ride. M T A przeprasza za kłopot i obiecuje jak najszybciej naprawić błąd. A teraz coś pozytywnego i całkiem miłego, co może spotkać nas w metrze, czyli występy muzyczne, które można zobaczyć na wszystkich większych stacjach. Tak na przykład śpiewają panowie na trzydziestej czwartej ulicy.
W tym wypadku będzie również muzycznie i mam nadzieję, że bez awarii. A chodzi o jutrzejszą uroczystość zapalenia światełek na największym drzewku bożonarodzeniowym w Nowym Jorku, która odbędzie się tradycyjnie przy Centrum Rockefellera już po raz osiemdziesiąty drugi. Czerwony guzik wciśnie burmistrz Bill de Blasio. Wcześniej wystąpi plejada gwiazd, wśród nich między innymi Mariah Carey, Lady Gaga, Tony Bennett oraz Cyndi Lauper. Uroczystość będzie transmitowana przez telewizję N B C. Początek godzina ósma wieczorem. Manhattański symbol bożonarodzeniowych świąt będzie zdobił Rockefeller Center aż do siódmego stycznia przyszłego roku i będzie błyszczeć kolorowymi światełkami od godziny piątej trzydzieści rano do jedenastej trzydzieści w nocy. Każdego roku słynną choinkę na centrum Manhattanu ogląda od dwóch do trzech milionów nowojorczyków i oczywiście turystów. A my zostajemy na Manhattanie. W poniedziałek odbyła się projekcja filmu Władysława Pasikowskiego Jack Strong. To film sensacyjny opowiadający prawdziwą historię pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, który tkwiąc w środku systemu komunistycznego podejmuje batalię przeciw Sowietom. Nowojorski pokaz filmu cieszył się dużym zainteresowaniem wśród polonijnej publiczności. Zapraszamy Państwa teraz na krótką relację z tego wydarzenia.
This information is more valuable than anything ever provided by Penkovsky.
If only he wouldn't end up like Penkovsky.
Mamy w sztabie zdrajcę. Na usługach Amerykanów.
Możemy się ewakuować natychmiast.
Ale ja jestem u siebie.
Zabiją nas.
Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy po udanej projekcji filmu Jack Strong w Anthology Film Archives. Ci Państwo, którzy nie byli na, na projekcji, to przypominam, że w maju odbywa się New York Polish Film Festival, na którym będziemy pokazywać najciekawsze polskie filmy już niedługo.
To się nazywa mieć szczęście i gest. Mieszkaniec Las Vegas, który woli pozostać anonimowy, wygrał ponad czternaście milionów dolarów w kasynie.
Tuż po odebraniu czeku powiedział, że całą wygraną odda miejscowej parafii na budowę nowego budynku kościoła. Szczęśliwy zwycięzca, jak sam przyznaje, raczej nie chodzi do kasyna. Tym razem było inaczej, bo w weekend odwiedził go przyjaciel z czasów szkolnych i to on poprosił nowego milionera, by wspólnie dla zabawy poszli na chwilę pograć. Zabawa przerodziła się w całkiem poważne wydarzenie. Mieszkaniec Las Vegas potrzebował zaledwie pięciu minut i dwudziestu dolarów, by rozbić bank, grając na jednej z maszyn na żetony. Chwilę później odebrał czek na ponad czternaście milionów dolarów. No cóż, to jest wymarzony zastrzyk gotówki, szczególnie w okresie zakupów świątecznych. A na koniec zapraszamy Państwa na warsztaty fotograficzne, które odbędą się w czwartek o godzinie szóstej wieczorem w amerykańskiej Bibliotece Publicznej Queens Library na Ridgewood. Bezpłatne zajęcia w języku polskim poprowadzi znana fotografka Iwona Kaplan. Tematem przewodnim warsztatów zatytułowanych Jak zrobić dobre świąteczne zdjęcia będą dzieci. W przypadku większego zainteresowania mieszkańców Ridgewood i okolic bezpłatne zajęcia będą odbywały się w każdy drugi czwartek miesiąca. Osoby zainteresowane warsztatami powinny ze sobą przynieść aparaty fotograficzne lub smartfony. A więcej informacji na temat warsztatów można znaleźć na stronie organizatora, czyli w w w kropka dobra polska szkola kropka com. A my tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. Ja zapraszam jeszcze na naszą stronę internetową w w w kropka dziennik kropka com. Tam znajdą Państwo aktualne wiadomości nie tylko ze Stanów Zjednoczonych, ale także z Polski i ze świata oraz felietony i reportaże pisane przez naszych dziennikarzy także z Polski. A w jutrzejszym wydaniu gazety Nowy Dziennik w dziale Turystyka zapraszamy Państwa do Krainy Uśmiechu, czyli na wyprawę do Tajlandii. Opisuje ją jedna z uczestniczek naszego konkursu Najpiękniejsza podróż mojego życia. Z kolei w dziale Prawo artykuł szczególnie dla tych z Państwa, którzy starają się odzyskać prawo do utraconej wbrew swojej woli własności. A w dziale Nieruchomości piszemy o tym, że osoby mieszkające i pracujące w Stanach Zjednoczonych nie mogą dostać kredytu w złotówkach. Ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnej i ciepłej nocy oraz miłego jutrzejszego dnia. Może w tym pomóc lektura naszej gazety. Za każdym razem staramy się wybrać najciekawsze tematy specjalnie dla Państwa. A wcześniej, bo już za chwilę informacje z Polski przygotowane przez dziennikarzy telewizji Republika. Zapraszam.